Terenu.
Przyznaję, jestem w szoku. Spisaliście się.
Hmm, no cóż, my wiewiórki jesteśmy bardzo schludne.
Tak, widzę.
O, aż mi język ucieka. No, kiedy siadamy?
A chłopcy, nie wiem, jak wam to powiedzieć. To wieczór Claire i mój, więc...
Wow, chwila, moment! Czyli my?
Nie, nie i nie.
Nawet jak... Mm, ale myśleliśmy, że...
Wy zjecie obok.
Czemu?
Am.
Wszystko zepsuł, co za gość!
Nie wiedziałam, że tak świetnie gotujesz.
Grunt to pichcenie na wolnym ogniu. Trwa dłużej za to. Rozpływa się w ustach, więc warto.
Bzz. Am.
Widziałem twoje zdjęcia w gazecie.
Tak, jakoś leci. A ty? Co z pracą?
Ekstra. Jest świetnie.
I jak mu idzie? Fatalnie. Nawet się nie obwąchali. Alvin, Dave nie pozwolił. Do akcji musi wkroczyć lekarz amorolog. I jego asystent. Wracaj!
Wiesz, to miłe. Dwoje przyjaciół, je kolację, spędza razem czas. Zero presji, no i w ogóle.
A mój sprzęt zawsze tak robi, jakby miał swój własny rozum. Co mówiłaś?
O, nic, nie wiem. <laughs> Skąd nerwy, to tylko kolacja. Bałam się, że uznasz to za randkę albo no wiesz.
Zaradkę?
Kubuś.
Coś ty. <laughs> E, coś, coś ze światłem się